Siema, z tej strony Siergiej. Zapraszam Was na mój kolejny odcinek serii Heavyweight Thunder. Dzisiaj pokonamy kolejnych kilku bokserów. Powiększymy liczbę dwóch do powiedzmy 5, 6. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak, sobie wygraliśmy dwie walki. To najpierw sobie polepszymy statystyki. Aha, dobra, no to tak damy, tak, tak. No niech będzie. Odporność psychika na początek. Cechy wojownika. Niech tak będzie. Wezwiemy powiedzmy kolejnych dwóch. Tego i tego. Ścięło, kurczę, lekko. Dobra. 3 tygodnie. Tego 6. No spokojnie, mamy czas. Nie mamy jeszcze kosztów miesięcznych. To jest strasznym plusem dla nas, jak na razie. Potem będzie o wiele gorzej. Sami zobaczycie zresztą. A pominiemy to, nie ma sensu tego oglądać, jak oni tu przychodzą na ten. I teraz tak, w ostatnim odcinku zapomniałem o tym powiedzieć, ale pod klawiszem tak zwanym tyldy jest pokazana, włączę to teraz, pod klawiszem tyldy, jak widzicie, są pokazane wszystkie możliwe, dostępne ciosy. Są podzielone na kategorie i możecie tutaj się na tym wzorować, uczyć, próbować. <clears throat> Niektóre na pewno nie są łatwe. O, spójrzmy taki jakiś, no nie, to może akurat. No to jest takie w miarę jeszcze łatwe powiedzmy, ale no tutaj będzie coś cięższego na pewno. No i takie coś wykonane, to jest naprawdę ciężka sprawa. Coś takiego. No nie, na pewno. O, to jest ciężkie na pewno. To jest na pewno nie za łatwe. Ciężkie do wykonania podczas walki, gdy naprawdę no to też łatwo jest z takimi początkowymi bokserami, a potem się robi o wiele ciężej. No i wykonanie takiego powiedzmy kombinacji jest naprawdę no trzeba tę grę dobrze znać. Nie, to nie jest tak, że po prostu przeczytamy, wykonamy i działa. Trzeba wiele prób i błędów. Sam zaledwie umiem kilka takich ataków podstawowych, dobrych, które zapewnią mi zwycięstwo. No ale jak to będzie dalej, to sam jeszcze nie wiem. Sami widzicie, teraz coś takiego robi unik, nie? No łatwo padają po tym.
Ojej, oj, teraz trochę dostaliśmy w czapę. No tutaj nie ma sukcesu. No i cały czas trzeba ten wskaźnik też uważać wytrzymałości, bo naprawdę można się na tym łatwo przejechać. No, ale szybko się dość odnawia, akurat w moim przypadku. Zależy, kim się gra też, bo u innych bokserów to może być gorzej. Ten taki widać, jak taki coś chudy, to łatwo się mu to odnawia dość szybko, ale u niektórych takich masywniejszych bokserów, którzy dodawają większy damage w jedno uderzenie, kosztem właśnie tego paska, to im spadnie, no i potem ciężko, żeby odnowił się do końca. Ciężka sprawa. Polepszymy kolejne statystyki. No, damy to może tak, tak, a damy w siłę i w zdrowie. Po dwa. No i co? Kolejna walka przed nami. Kolejna za nami. Zobaczymy, czy nagramy dwie, trzy walki. No, pewnie trzy wyjdą. Nie chcę też robić jakichś takich długich odcinków, bo to nie ma sensu. Tak, żeby w tych 9-10 minutach się zmieścić najlepiej. O, ale ładny atak właśnie pokazał z swojej strony, no to było naprawdę trochę. Widać wyższy poziom niż taki pierwszy bokser. Jeszcze nic nie robił. Tylko czeka, aż padnie na glebę. Ale też nie ma szans większość z nami. Z nami debilami. Dlatego będziemy musieli się zająć także kupnem domu. Bo ogólnie, żeby <coughs> kupić jakieś rzeczy, potrzeba dom, który zapewnia przestrzeń do kupienia innych rzeczy. Czyli powiedzmy mamy w jakimś domu 20 przestrzeni, to kupimy na przykład jakąś rzecz o wartości, znaczy, która wymaga przestrzeni 15, no to już nic innego wtedy nie kupimy, tak? Trzeba uważać przy wyborze domu, bo naprawdę trzeba zwrócić uwagę właśnie na Na tą przestrzeń. No to jeszcze jedną walkę. Czemu nie? To kolejny. Tu właśnie na liście jest pokazany ostatni bokser, z którym wygraliśmy. Chyba z którym wygraliśmy, nie jestem pewien, ale chyba tak. Chyba, tak, z którym wygraliśmy. No i kolejny taki śmieszny, z szczęką na wierzchu. W ogóle to jest taka śmieszna gra pod względem graficznym, no, grafika jest żenująca. Ale gra moim zdaniem jest całkiem fajna, wbrew opiniom innych. No odporność, psychikę. No jeszcze zdrowie. O, no, wszędzie po trochu. Na przykład na gry online, na tym głównej stronie, dostała słabe oceny strasznie. A gra nie jest taka całkiem najgorsza. Bynajmniej jak dla mnie, tak. To jest kwestia gustu. To jest też moja gra z dzieciństwa, co jednak daje na plus. Ojej. Ten koleś to można by go nazwać szczęka. Zdecydowanie można by go nazwać szczęką, tak. Zresztą, a oddycha, kurczę, no widać jak oddycha. Ja na to nie zwracałem uwagi. W tej grze możemy także mieć trenera. Możemy go wykupić. To się wiąże z miesięcznymi kosztami oczywiście, który nam podwyższa cechy takie jak siła, odporność, zależy jaki. No im lepszy, tym więcej podnosi tych cech i o większą wartość. Możemy także u niego odblokować ataki specjalne. Też ja nigdy mi się to nie udało, ponieważ no zawsze brakowało kasy i nigdy się na tym nie skupiałem. No to już trzecia walka wygrana. No i chyba potem zakończymy ten odcinek, nie ma sensu przedłużać. To zawsze też nigdy to nie pokazywałem chyba, ale jak ktoś akceptuje wyzwanie, jakiś bokser, no to tutaj jest pokazane, nie? Wszystkie informacje oraz jego taki jakby, nie wiem jak to nazwać, wiadomość jego do nas. I tak samo po walce, czy jest wygrana, czy przegrana, to tak samo do nas pisze jakaś wiadomość. Można to czytać, czasami są śmieszne nawet. O, mamy tego samego, widzicie? To wtedy. Tylko że inna nazwa, inne statystyki, lepsze.
To jest taki jakby schemat bokserów się powtarza, tylko są lepsi. No i każdy, wiadomo, każdy bokser się czymś innym wyróżnia, tak? Powiedzmy ten mój Tik-Tak, no to ma dość szybkie ataki, nie męczy się za szybko. Całkiem, całkiem. Znowu trzeba to ulepszyć, ojej. Dobra, tak niech będzie. No i na tym zakończymy ten odcinek. Dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć.